Dzień dobry moi serdecznie, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dużymi krokami zbliża się do nas pełnia w znaku Panny. To czytanie robię troszeczkę, no nie wiem czy za późno, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i ten film zblenderuje się na czas. Co można powiedzieć <clears throat> o pełni w znaku Pannie? Pierwsza rzecz bardzo ważna, że ta pełnia księżyca w Pannie to jest ostatnia zimowa pełnia, która poprzedza rok astrologiczny. Panna, jak wiemy, lubi porządek, lubi sprzątanie, lubi pozbywania się zbędnych rzeczy. Dlatego o co chodzi? Chodzi o to, że jest to najwyższa pora zostawić za sobą złe emocje, złe chwile, złe osoby, toksyczne osoby, żeby wejść w nowy rok numerologiczny zupełnie pełni i oczyszczeni. Pełnia, tak jak powiedziałam, robi porządki, robi wiosenne porządki, ale również pozwala uwolnić się i przeprowadzić duchowe wiosenne porządki. Pełnia księżyca w Pannie to, tak jak już powiedziałam, porządki w życiu, w duszy. Tak? Panna to jest perfekcjonista, jeżeli chodzi o znak zodiaku. Także jak wykorzystać tą energię pełni? Tą energię pełni należałoby wykorzystać na to, żeby zakończyć pewne czynności, żeby zamykać pewne sprawy, sprawy, które nam nie służą. I zamykamy emocje, które są dla nas niekorzystne. Pełnia ta będzie miała miejsce 18 grudnia i proszę Was, wykorzystajcie ten czas. I oczywiście, jak zawsze, należałoby sobie zadać pytania w czasie akurat takiej pełni, o której mowa, czego my nie potrzebujemy, co jest dla nas zbędne. Dlatego, moi drodzy, tradycyjnie też, robiąc to czytanie, które wygląda troszeczkę inaczej niż dawniej, ponieważ postanowiłam trzy grupy kart wybrać, chciałabym przeprowadzić dla Was rytuał właśnie oczyszczający, rytuał, który pozwoli nam pozamykać i pozbyć się rzeczy emocjonalne i nie tylko, które nam nie służą, też finansowe, partnerskie i tak dalej. Na ten rytuał zapraszam wszystkich chętnych.
Będzie on miejsce o godzinie 22 18 marca. Jeżeli jesteście zainteresowani uczestniczeniem w tym rytuale, na co bardzo serdecznie zapraszam, ponieważ pamiętajcie, że regularne uczestnictwo w tychże rytuałach podnosi nasze wibracje cały czas. A zatem osoby zainteresowane, bardzo proszę o kontakt. Mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu kamenatarot@gmail.com i tam dostaniecie dodatkowe informacje, jeżeli chodzi o tą pełnię. Koszt rytuału to 30 zł. Potrzebne Wam będzie do tego świeczka, kartka i długopis. Także osoby zainteresowane, bardzo proszę, bardzo proszę pisać i pamiętajcie, że link do tego rytuału dostaniecie na krótko przed jego rozpoczęciem, czyli kilka minut przed godziną 22 18 marca. Jeszcze bardzo ważna rzecz, zgłoszenia bardzo proszę podawać mi do 17 marca do godziny 20. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo ja się muszę przygotować i tak w ostatniej chwili takich, <clears throat> że tak powiem, osób, które no, spóźniły się, czasami w zależności od tego, jak sytuacja wygląda, czasami biorę pod uwagę te osoby, ale jednak bardzo bym Was prosiła o to, żeby zgłaszać się do 17 do godziny 20. I moi drodzy, mamy do wyboru trzy talie, trzy kamienie. Talia numer 1, kamień kwarc różowy. Talia numer 2 to złoto. I talia numer 3 to jest kryształ górski. Proszę, energię dla Was na tą pełnię. A jeszcze wspomnę, że te rytuały teraz troszeczkę inaczej jeszcze przeprowadzam, ponieważ zanim zacznę, sprawdzam jeszcze w kartach, na co zwrócić uwagę w czasie tych naszych medytacji. Także grupa kart numer 1 kwarc różowy, grupa kart numer 2 złoto i grupa kart numer 3 to jest kryształ górski. Dobrze, rozpoczniemy <clears throat> od osób, które wybrały talię numer 1 z kwarcem różowym. Już sprawdzamy, co u Was będzie na tą pełnię, jakie energie na tą pełnię <clears throat> będą miały miejsce. Ja sobie pozwolę jeszcze troszeczkę oczyścić tutaj naszą atmosferę. Powinnam to zrobić wcześniej, ale myślę, że to też jest dobry moment na to.
żeby chwilę posłuchać dźwięku koszy. Super, zaczynamy. Talia numer 1. Kwarc różowy. Co dla Was? Karty oczywiście są oczyszczone, potasowane i będziemy patrzeć, co na pełnię dla osób, które wybrały kwarc różowy. Czwórka kielichów. Słabo coś mi tutaj. Przepraszam Was na chwilę. Chyba powinno być lepiej. Jeszcze raz sprawdzę. No troszeczkę lepiej. Przy świetle dziennym troszeczkę gorzej te karty widać, ale myślę, że nie jest aż tak źle. Trójka buław, dziewiątka mieczy w negatywie, ósemka buław. Działamy, moi drodzy. Działamy, tu nie ma na co czekać. Co nieuniknione. Królowa mieczy. Będziemy odcinać to, co niedobre, to, co złe. I wychodzicie z dziesiątką buław. Ja zacznę od tej dziesiątki buław, bo w zasadzie pasowałoby się zastanowić, co zrobić, żeby z tym przeciążeniem po tej pełni nie wyjść. Co trzeba zrobić? Trzeba uzdrowić swoje myśli, trzeba uzdrowić swoje emocje, nieprzespane noce, stany depresyjne wręcz. Tak? To nie ma, waszym zadaniem jest myśleć pozytywnie. Miecze też odcinają pewne rzeczy, o czym też mówi Królowa Mieczy w pozycji nieuniknionej. Czyli wy jesteście w stanie to zrobić. Wy jesteście w stanie tą energię pełni wykorzystać. Królowa Mieczy raz używa tego miecza i ona definitywnie kończy pewne rzeczy. Co należy robić? Ruch. Dużo ruchu, tylko pamiętajcie, żeby to był taki wyważony ruch, żeby nie być przeciążonym na samym końcu tego nowiu. No i co? Nie czekamy, nie martwimy się z głową skierowaną w dół, nie patrzymy na te emocjonalne kielichy, które w zasadzie nic do nas nie przynoszą, a wystarczy podnieść głowę, żeby zobaczyć to, co do nas przychodzi. Jeżeli pozbędziemy się w czasie tej pełni negatywności, tak, negatywnych myśli, niezauważania pewnych rzeczy, wręcz takich stanów no bardzo psychicznie niekorzystnych, tak? I przestaniemy już czekać mimo, może wy możecie czekać, nie wiem, tydzień, miesiąc, rok na to, co przyjdzie. To już się kończy rok astrologiczny, rozpoczyna się nowy. My to już nie czekamy na coś, co do nas przypłynie albo nie. Tym bardziej, że my tego w ogóle nie zauważymy. Nawet gdyby to było pod naszym przysłowiowym nosem. Czyli co ta pełnia mówi, reasumując? Bierzemy sprawę w swoje ręce, ruch, pozbywamy się złych emocji, zrzucamy ciężar, jeżeli go jeszcze będziemy mieć, tak? I odcinamy złe sprawy, a już nie daj, że tak powiem, się wplątać w jakieś naprawdę stany bardzo lękowe i nie afirmuj tego, co złe. Kończ w czasie tej pełni, zakańczaj, dopełniaj w czasie tej pełni, a wtedy zauważysz to, co powinieneś zauważyć. Tak? Jeszcze sobie tutaj dołożę taką króciutką kartę. Tutaj będzie karta czwórki mieczy. Powiem na ten temat tylko tyle, żeby wsłuchać się w swoją intuicję w czasie tej pełni. Ona może Wam pomóc. I w przełożeniu mamy rycerza buław, ruch. Ruch. Może pojawi się ktoś, co Wam pomoże. Słuchajcie, w tej karcie dziewiątki mieczy tam tu nie ma ruchu. Tu jest zastój, ja nie mogę spać, ja nie mogę wstać z łóżka. Jeżeli przestaniemy czekać i wyglądać na coś, co już wprawdzie widzimy, to przepływa, ale jednak tu jest główna energia. Ja tego nie widzę i nie jestem w stanie tego zauważyć. Rycerz buław przynosi nowe. Pozwólmy sobie, moi drodzy, właśnie na to nowe, a żeby na to nowe, nowe na nowy rok astrologiczny, bo żeby pojawiło się nowe, to należy zrobić temu miejsce i pozbyć się starych struktur, które są całkiem niepotrzebne. No i tutaj Wam przygotowałam złoto i zobaczymy, co dla grupy kart numer 2 na tą pełnię. Jeszcze raz zapraszam na rytuał. Wszelkie informacje poniżej w opisie filmu. Piszcie maile, zawsze odpowiadam. Energia główna najważniejsza, dziewiątka mieczy. Super. Coś się kończy. Słuchajcie, no karty wiedzą, no. Coś się kończy w czasie tej pełni. Po dziesiątce mieczy nie ma już nic. Tu nie ma do czego wracać. Sprawa zakończona. Ale sprawa zakończona z taką energią ulgi, że w końcu to się stało.
Dlaczego? Dlatego, że czwórka mieczy. Dlatego, że macie dość stagnacji, może jesteście uwięzieni we własnym jakimś gnieździe i cały czas odpoczywacie i cały czas myślicie, co zrobić, jak działać, czy kochać, czy myśleć, czy coś zupełnie innego. Wy kończycie tak jakby ten etap, czyli wychodzimy do ludzi, tak? Wyście już sobie odpoczęli, bo czwórka mieczy mówi o odpoczynku, ale czas wstać i wstać, zobaczyć, co się zakończy w naszym życiu, albo, powiem więcej, zdecydować samemu w czasie tego rytuału, co ma się zakończyć. Równowaga w przeszkodzie, sprawiedliwość, przepraszam, w przeszkodzie. Tutaj sprawy karmiczne się kłaniają. One mogą jeszcze zostać nie do końca wyjaśnione, tak? Czyli karma może wrócić albo nie do ciebie, albo do innej osoby, w zależności od tego, czego potrzebujesz. Także na to poczekaj. Na to poczekaj. Nie działaj szybko, bo karma wcześniej czy później każdego dosięgnie, prawda? Ja tu nie mówię, że ciebie coś czeka złego. Nie, ciebie czeka dużo dobrego, bo dziesiątka mieczy dla mnie jest jednak kartą, przynajmniej w tej talii, niebolesną, bo w innych taliach no to te miecze wbite w plecy. To jest niebolesna. Odchodzą te myśli, te wrony, które kraczą i kraczą i kraczą. Koniec, wy macie dość słuchania tego. W tym takim zamknięciu, powiedziałabym. <clears throat> Siódemka buław, siódemka mieczy. Co należy robić? Nie dać się oszukać, wiedzieć, czego chce, wygrać tą pełnię, tak? I wziąć dla siebie. To jest karta złodzieja, ale oczywiście ja was tutaj złodziejami nie nazwę absolutnie, bo wy macie wziąć dla siebie to, co dla was jest najważniejsze i zostawić to, co jest zbędne. Ale uważajcie mimo wszystko na osoby, które mogą was tak jakby zawracać z tej drogi, tak? To są tak zwani wampiry energetyczni, którzy nam kraczą, kraczą, kraczą i kraczą, tak? Nie rób tego, wróć do mnie, nie zakańczaj i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest energia główna. Wy macie dość krakania tych wron, tak? Ale jednak na tą pozycję trzeba zwrócić uwagę, żeby nie dać się oszukać pewnym sytuacjom, pewnym słowem.
Co nieuniknione, słońce. Poczujecie ulgę. Wyjdziecie do słońca, rozłożycie ramiona, spełnią się wasze marzenia, będzie ocieplenie, będzie takie uwolnienie się od tych spraw, które mnie dręczą. Po prostu. Uwolnienie. Z jaką energią wychodzicie? Wychodzicie z energią cesarzowej. Z energią pięknej kobiety. Tutaj też rysuje się ciąża. Dla niektórych oczywiście jak najbardziej to może mieć miejsce, ale to jest kobieta, która zasiewa, która wie, co robi, ale pamiętajcie, żeby wy wychodzicie z zasiewaniem, ale żeby coś zasiać w tym marcu, w czasie tej pełni, to trzeba się pozbyć i użyźnić ziemię, dać słońcu ocieplać to, co ja zasiewam, tak? Nie oszukujcie siebie, nie słuchajcie takich myśli, podszeptów, może w waszej głowie, może inni przyjdą z takimi podszeptami, nie. Na karmę jeszcze troszeczkę i na tą sprawiedliwość należy jeszcze troszeczkę poczekać, ale ona przyjdzie. Najważniejsze dla mnie jest to <clears throat> i dla Was, <clears throat> że pewne sprawy się zakończą w czasie tej pełni. I króciutka dodatkowa karta, król buław, czyli ruch. Coś się zacznie dziać. To nie jest tak, że Wy się zatrzymacie tutaj. Wy wyjdziecie z tego kokonu i zaczniecie działać. Wyjdziecie do słońca, będziecie chcieli być uśmiechnięci. Jak najbardziej. I wynik jest rewelacyjny. Po posprzątaniu złych emocji i innych rzeczy przyjdzie czas na zasiew. I tutaj mamy jeszcze w przełożeniu ósemkę kielichów. Odchodzimy. Róbmy ten rytuał. Tak, ta kobieta tutaj zrobiła ten rytuał, zostawiła tą misę być może spalonych myśli, spalonych słów i po prostu odchodzi. No i temu służy ta pełnia. Odchodzeniu od złych rzeczy, od złych emocji, żeby móc nowy rok astrologiczny rozpocząć. No, tak jak cesarzowa. I grupa kart numer 3 z, moi drodzy, kryształem górskim. Zobaczymy, co tutaj dla Was będzie na ten tydzień. Energia główna. 7 kielichów. Co tu wybrać? Dlaczego tak trudno wybrać? Królowa <laughs> monet. Pieniążki się tu kłaniają, ale emocje też.
Być może będzie między wami coś takiego, co ja mam wybrać? Swój spokój, swoją enklawę, swoje pieniądze, czy marzyć o rzeczach, które albo się spełnią, albo się nie spełnią. Bo to jest też karta takiego rozmarzenia, tak? Nie wiem, co wybrać. A może w zasadzie nic nie wybiorę. A dlaczego masz tego nie robić? Jesteś królową monet, czyli potrafisz uziemić się tak mocno, żeby nie żyć w obłokach i iluzjach. Moi drodzy, wisielec, tego nie robimy, nie zatrzymujemy się. To nie jest czas na wisienie sobie i czekanie, aż mi spadnie z nieba, albo ja spadnę do tej wody podświadomości. Nie. Czekamy, działamy, nie żyjemy w iluzjach, mocno stajemy na ziemi i mamy wiedzieć, czego chcemy. Tutaj mamy słońce, znowu, moi drodzy, się pokazuje bardzo ładnie. Korzystajcie ze słońca, korzystajcie z młodości, korzystajcie z kiełkowania, z zasiewania również, bo to jest, wy to macie robić, wy się macie cieszyć z tego, co jest. A uciecha będzie wtedy, jak pozbędziemy się rzeczy, które nas zatrzymują. Szóstka monet, co nieuniknione, równowaga, moi drodzy. Równowaga. Danie i branie. To jest piękna karta, bo wy będziecie chcieli zrównoważyć to wszystko, co się tutaj dzieje. Taki wybrać złoty, słoneczny, ziemski sposób na to, żeby się być może samym ze sobą podzielić ze swoimi troskami, wybrać równowagę, że na przykład spisuję, co mi nie służy, ale w równowadze dopisuję rzeczy, które bym chciała. Tak? Chciał. Czyli równoważę. Zostawiam to, czego nie chcę i w zamian za to zasiewam nowe rzeczy. No i moi drodzy, mamy dziewiątkę buław, takie troszeczkę zatrzymanie, to może być dla Was taki troszeczkę wyczerpujący wyczerpująca pełnia, ale wiecie, co ja powiem na tę kartę wyniku? Podziękujcie za nią. Złóżcie hołd tej pełni, że ona Wam będzie pozwalać, oczywiście, jeżeli zwrócicie uwagę na tę kartę. Wcale nie musicie, prawda? Ona powoduje, że Wy podziękujecie za to, co wcześniej przeżywaliście. Pamiętajcie, należy wykazać wdzięczność rzeczom, które były dla nas dobre, ale należy też się pokłonić naszym złym doświadczeniom, bo one też nas dużo uczą. I króciutka karta, Królowa Mieczy, też pani odcinająca pewne rzeczy. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo po to jest ta pełnia. I w przełożeniu jeszcze mamy, moi drodzy, arcykapłana, czyli działamy z pełną moralnością i z takim przekonaniem, że to jest moja wiedza, że to jest moje poczucie własnej wartości, sumienia i wszystko, co najlepsze. Moi drodzy, wszystkie grupy mają bardzo piękne czytanie na ten nów, bo w zasadzie każdy ten rozkład mówi o czymś, żeby odciąć, żeby ruszyć do przodu, żeby cokolwiek robić. Także, moi drodzy, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli chcecie uczestniczyć w nowiu, w rytuale, bardzo serdecznie Was zapraszam.